Ach, jaki piękny dzień, co nie Czech?
No prawda, dlatego chciałbym pójść nad morze, ale niestety nie mam dostępu do morza, ale zaraz przecież może się to zmienić, podbiję Kaliningrad.
I tego nie rób, bo Rusek się wkurzy, jak chcesz, to ja cię zaproszę nad moje morze, bo jesteśmy najlepszymi sąsiadami.
Spokojnie, Rusek nam nic nie zrobi, bo jesteśmy w NATO, a poza tym może nawet tego nie zauważy, a ja zawsze chciałem mieć dostęp do morza.
No w sumie.
Nie no, Czechy zajęły mi Kaliningrad, a Polska mu towarzyszyła. Dobrze, że ich obserwowałem, to teraz wszystko wiem, teraz poproszę Białoruś, aby ich zaatakowała. Ej Białoruś, zaatakuj Polskę, a potem Czechy, bo inaczej zrobię z ciebie przejście do nich.
Gorzej być nie mogło. A jednak mogło być gorzej.
Dobra, chciałem sprawdzić, jak długo wytrzyma Białoruś, by mieć wnioski, i wygląda na to, że muszę się bardzo umocnić, aby zaatakować. Zacznę od Kaukazu. Gruzja, Armenia i Azerbejdżan macie do mnie dołączyć. A ty, Azerbejdżan. Widzę, że się stawiasz, to słodkie, ale nie masz szans.
Tak. Turcja teraz.
Dobra, zniszczę was pojedynczo, najpierw ty.
My.
Teraz ty, kebabie.
My.
Dobra, koniec tego, dzwonię do NATO.
Halo, kto dzwoni? Jak coś, to jestem na wakacjach na Majorce.
XD jest luty, a ty na wakacjach, ale dobra, musisz mi pomóc, Rusek mnie atakuje.
Myślałem, że jest lipiec, ale nieważne, czemu Rusek cię atakuje.
Ponieważ Azerbejdżan zaatakował Rosję, bo Rosja chciała, aby on do niego dołączył, a ja chciałam mu pomóc, ale niestety Rusek go pokonał, a zaraz mnie pokona, dlatego musisz mi pomóc.
Tak się rozgadałaś, że praktycznie nic nie zrozumiałem, ale zrozumiałem to, że zaatakowałaś Ruska pierwsza, więc ci nie pomaga.
Aha, rozłączył się i mnie zostawił.
Dzięki Turcji wiem, gdzie jest NATO, to idealna okazja, aby go zabić.
Ej, słuchajcie, bo Rusek nam tu zrobi zaraz kuchenne rewolucję, to może łączymy się w Jugosławii.
Nok.
O, w końcu wróciłam.
Ej, my tu będziemy stać i nic nie robić?
Ale o co chodzi?
O to, że Rosja ostatnio jest agresywna i bardzo możliwe, że Białoruś, która nas ostatnio zaatakowała, była zmuszona przez Rosję.
No i co z tego?
To z tego, że powinniśmy coś zrobić.
Nic nie musimy robić, po prostu poczekamy, aż NATO wróci ze swoich wakacji.
To może zadzwonimy, aby wrócił, bo po co czekać, aż Rosja się umocni.
Poczekajmy, aż wróci, bo on nie lubi, gdy się do niego dzwoni, gdy jest na wakacjach.
No racja.
Haha, NATO zabite, teraz wyślę zdjęcie Europie, to się zesrają, że strachu, haha.
O nie, proszę powiedzcie, że to sen.
Co się stało?
Rosja zabiła NATO. Dobra, musimy pokonać Ruska, więc plan jest taki, że umocnimy się. Każdy się łączy z jakimś państwem.
Nok. Słowacjo, dołączysz do mnie.
No okej.
Ukraino i Litwo, dołączycie do mnie?
No okej.
Łotwo, Estonio, dołączycie do mnie.
No okej.
Polsko, mogę trochę terenów Litwy i Ukrainy.
No dobra.
Dzięki.
Widzę, że tam ci się umocnili, to ja też muszę podbiję państwa z końcówką stan.
Chiny, pomóżcie mi.
Nie Chiny, pomóżcie mi.
Dobra, pomogę Ruskowi.
Ale oddaj mi te tereny.
Nie.
No to pożegnaj się z życiem.
O ty zdrajco.
Dobra, Chiny pokonane, ale ta Mongolia coś mi tu przeszkadza. No i jest tu czysto jak w kościele przed świętami.
Cholera, nie za dobrze dzieje się na świecie, NATO zginęła, Rosja podbiła Chiny, co bardzo odbije się na gospodarce. A ja jeszcze muszę zabrać zwłoki NATO. Dobra, zrobię to teraz, aby mieć to z głowy.
Czemu trafiłem do piekła? Przecież ja nic nie zrobiłem. Dobra, rozejrzę się po okolicy. Trafiłem do jakiejś twierdzy, ale mnie ciekawi, co jest w środku, więc tam pójdę. O kurde, kim ty jesteś?
Jestem diabłem i rządzę całym piekłem.
A to jak rządzisz piekłem, to mam pytanie, dlaczego trafiłem do piekła?
Ponieważ nie pomogłeś Turcji w potrzebie.
Myślałem, że Turcji pomogą inne państwa członkowskie.
No właśnie przez ciebie państwa członkowskie nie pomagają sobie, bo myślą, że odwalisz za nich całą robotę, a teraz mają problem i muszą poradzić sobie sami. Więc uważam, że pożytku z ciebie nie ma.
To może załatwimy to tak, że mnie wypuścisz, a ja naprawię swoje grzechy i pokonam Rosję.
Kurde, to nawet nie głupi pomysł, dobra, zrobię wyjątek i już nigdy nikogo nie wypuszczam.
Dziękuję, obiecuję, że nie zmarnuję tej szansy.
O kurde, żyję, ale mnie wszystko boli, nie mogę się ruszyć.
Co to ty na to żyjesz?
Tak żyję, ale nie mów nikomu, że żyję, bo znowu mnie Rusek zadźga i zabierzesz mnie do szpitala, bo nie mogę się ruszyć.
No dobrze.
Dobra, pora zaatakować Europę i odegrać się na Polsce i Czechach za zabranie mi Kaliningradu. Niestety muszę zaatakować od strony Turcji, ponieważ jestem osłabiony po wojnie z Chinami.
Nie będziesz atakować Europy.
Właśnie będę i ty mi w tym nie przeszkodzisz.
Ale my już tak.
O, oni sobie nieźle radzą, to idealna okazja na atak, więc sojusznicy bądźcie gotowi, ja jeszcze zadzwonię do USA.
Cześć Polsko, co chcesz?
Chcę, abyś nam pomógł z Rosją.
A jeśli skończę jak NATO?
Nie skończysz.
No dobra, przekonałeś mnie.
Dobra, to sojusznicy do ataku.
Dobra, to mój koniec, a mam pytanie, jak ty USA tak szybko mnie podbiłeś?
Jestem najsilniejszym państwem, a ty byłeś osłabiony, więc wiesz. Dobra, koniec z tobą.
Zapomnieli o tych wysepkach i specjalnie spytałem się, skąd ma taką siłę, aby dowiedzieć się, jak walczyć, i wygląda na to, że muszę zabić USA i zająć jego kraj.
Wojna się skończyła, to idę obejrzeć nowy odcinek Maty i Szmaty.
Dobra, mam teraz bardzo dużą armię, dlatego myślę, że zmienię się w ZSRR. No to idę odzyskać swoje tereny.
O kurde, słuchajcie, Rusek żyje.
Ja nie mogę, Jugosławia musiała się wmieszać, macie szczęście, zajmę się wami później. O kurde, pokonałem trzy państwa na raz, muszę się nauczyć panować nad siłą.
Cholera, Rosja zaraz podbije całą Europę, muszę jak najszybciej wrócić i ją pokonać, ale niestety dalej jestem trochę ranny, ale muszę im pomóc niezależnie w jakim jestem stanie.
Nie myślcie, że o was zapomniałem.
Masz jakieś ostatnie słowa, Polsko?
Będę walczyć do końca.
Czyli jakieś 2 sekundy, bo cię rozwalę. Co na to, przecież cię zabiłem, jakim cudem jeszcze żyjesz?
Tego ci nie powiem, ale nieważne, czas zrobić to, co powinienem zrobić dawno.
Nie pokonasz mnie, podbiłem połowę Europy, nie masz ze mną szans.
Spokojnie, na to pomogę ci.
Dobra, muszę przywrócić jakieś silne państwo, aby odwróciło uwagę Europy, dzięki czemu skupiłbym się tylko na NATO, ale nie Rzeszę, bo ona się zastrzeliła podczas II wojny światowej, a poza tym ona by mnie podbiła, więc kogo mogę przywrócić? Już wiem, Cesarstwo Niemieckie.
Co ty tu robisz, Cesarstwo Niemieckie? Rusek mi pomógł zdobyć niepodległość, ale ja nie jestem z nim. Czemu my mamy te same głosy? Nie wiem. Dobra, miło się gada, ale czas z tobą skończyć. Ten Rusek nie wie, co zrobił, teraz będę podbijać Europę, a potem ruszę na Ruska.
Złamałaś zasadę Europy, nigdy nie atakuj Szwajcarii. Teraz pokażę ci, co potrafię.
Polsko, idź pomóc Europie z Niemcami, a ja zajmę się Ruskiem.
Zaraz Polska, przecież ty nie istniejesz od 1795 roku.
Jestem niepodległy od 1918 roku.
Aha, to zaraz znów nie będziesz.
Uff, dobrze, że nie zauważyła tych terenów, za chwilę znów zaatakuje.
O, ty podbiłaś mi siostrę, nie daruję ci.
Muszę się ewakuować.
Jak coś, to Szwecja zajmie się Niemcami. I pewnie ciekawi cię, jak na to żyje, więc było to także.
O, ty pożałujesz, że podbiłaś Norwegię. Niby taki potężny, a podbiłem już większość twojego kraju.
Dobra, jak mam zginąć, to i ty też, na szczęście na tych terenach USA jest bomba, która nas zabije.
Dobra, udało mi się odkupić grzechy, więc możesz mnie zabić.
Jednak przeżyłem, ale NATO już nie, haha, znowu zapomnieli o tych terenach, w ogóle nie uczą się na błędach.
No siemano Rusku, drugi raz tego błędu nie popełnimy, papa. To oficjalny koniec wojny, niestety nie zakończyła się szczęśliwie, ponieważ NATO i USA zginęli, no ale trudno, będzie trzeba jakoś z tym żyć. Teraz będziemy musieli odbudować świat po tej wojnie. Mam nadzieję, że większość rzeczy wróci do normy, a już na świecie nie będzie żadnej wojny. To oficjalny koniec sezonu pierwszego, mam nadzieję, że się spodobał sezon drugi, nie wiem kiedy się pojawi, myślę, że niedługo, niewykluczone, że w tym czasie będą jakieś inne serie Countryballs, które napisaliście w komentarzach, ale nie obiecuję. Żegnam was i miłego dnia.